Obiad!
Jezu, już idę. No
Co ty taka roześmiana? Pijana jesteś.
weź, mamo, mam nowego chłopaka, ma czterdzieści pięć lat. Jezu, daje mi normalnie pieniądze, ale on jest super.
Ja, ty goldniggerze! Czemu ty sobie umawiasz się z jakimś dilfem starym? Ty jesteś normalna? Boże, dziecko! Goldniggera wychowałam. Nowy chłopak mojej córki jest taki stary, że mógłby być jej ojcem. O, córeczko, robię jutro rosołek z schabowym i ziemniaczki. Może twój chłopak nowy przyjdzie, co? Takie dobre. Co?
No w sumie to może, okej.
Następnego dnia.
Hej, mamo.
O kur... Ten jej nowy fagas! To jej ojciec!
Co się stało z moją starą? What the fuck? Nigdy nie reagowała tak na moich dużo starszych chłopaków. A teraz jakieś mydlenie, w ogóle o co chodzi? What the fuck?
Mnie zawód Iwan Czernow. I mnie wrawy stu, to zawnie stu.
Iwan Czernow? Co ty robisz z moją córką? Nie rób tak! Skąd znasz jego imię, mamo? Ale, ale teraz nie, ja to serio walnęłam, bo złą twarz zrobiła. Co? Iwan Czernow? Co ty robisz z moją córką?
Mamo, skąd masz jego imię? Odwal się od niego, Jezu!
Kochanie! To jest twój ojciec!
Ty jesteś naprawdę jakaś na zawał. Przecież mój ojciec stoi tam za drzwiami, człowieku!
No ty jesteś... Córcia, muszę ci powiedzieć w końcu prawdę. Tamten pan to nie jest twój ojciec, to twój ojczym. Zrobiłam cię z nim.
Mamo, przestań kłamać! Wiem, że ci się nie podoba, że spotkam się z trzydzieści lat starszym chłopakiem! Ale nie masz nic do gadania!
Ale to jest ojciec! Jesteś w połowie Ruskiem! Co tu się dzieje? Co ty robisz z moją
Co tu się stało?
Budź się! Nie mamy pieniędzy na szpital. Mam zamiar płacić dziesięć tysięcy za babę, która ma dziecko z Ruskiem!
Ja zawód dla rodziny. Spierdolił.
Ale co my teraz z nim robimy?
O blядь, mam, mam flashbacki sprzed piętnastu lat.
Błagam! Nie zostawiaj mnie!
Wstaję i wychodzę.
Akcja.
I już drugi spierdolił. Chwila. Jestem półruskiem, to ty mi wyobrażasz jebana kurwa, ty!
Akcja. Gdzie jest mój mąż?
Moja mama jednak żyje, mama!
Musimy znaleźć mojego męża, bo jestem w ciąży. Jestem ojcem!
Kochanie, tak się cieszę, że wróciłeś. Brakuje mleka w lodówce, idę po nie. Mąż mnie zostawił.
Ry.
No i co my teraz zrobimy? Znajdę sobie nowego męża.
No i...
Teraz są wszyscy szczęśliwi i zdrowi. Kinga znalazła nowego męża.
Patki! Co ty taka rozjebana roześ... No <laughs> kurwa, mów.
Już!
Boję się, że... Kurwa macie. Nie no dobra, jeszcze raz.
Jo mnie Iwan, jo... O kurwa. Jo mnie wrawie stuć za zawies.
Miałeś powiedzieć, jak się nazywasz!
Ja mnie Iwan Czernow. Jo mnie...
Akcja.
Iwan Czernow. Co ty?
Mamo, skąd znasz jego imię?
Kurwa, miałam powiedzieć, co ty robisz ze swoją córką?
Akcja.
Iwan Czernow. Co ty robisz ze swoją córką?
Mamo, ty jesteś jakaś pojebana! Co ty gadasz w ogóle? Przecież mój tata jest za drzwiami tam!
Debilu, powiedziałam jego imię, ty nie wiesz, że to jest twój ojciec!
Co?
Kurwa, nie gramy! Co tu się dzieje? Co ty robisz z moją córką?
A, zabry.
Akcja.
No i co my z nią robimy teraz? No i co my teraz z nią robimy? Ona chyba nie żyje, pomóż mi!
Obla.
Bliad! Kurwa!
No i co my teraz z nią robimy? Pomóż mi, nie wiem, zakopmy ją gdzieś czy coś?
Obla.
No i co my teraz z nią robimy?
Obla.
Bliad! Kurwa!
No i co my teraz z nią robimy?
Obla. Dobra, kurwa.
Akcja.
No i co my teraz z nią robimy?
Obla.
Ja co my teraz z nią robimy? Ona chyba nie żyje.
Obla. Mam, ma, mam
Nie, nie ma. On to gdzie może być?
Już nagra...
Moja mama żyje! Mamo!
Kurwa, bo ja tutaj jestem! Kurwa, nie tak blisko twarzy.
Dobra.
Nie! Ja wiem, co ty robisz, nie przybliżam. Musimy znaleźć mojego męża, bo jestem pregnant! Musimy znaleźć... Kurwa! Musimy znaleźć mojego mę... Musimy znaleźć mojego męża, bo... Jestem emo, <laughs> czekaj, jestem w ciąży.
Mąż mnie zostawił.
No i co my teraz zrobimy?
A co ja miałam powiedzieć?